Cześć. Środę spędziłem dbając o sen. <laughs> Widzisz, wstaliśmy rano, zjedliśmy śniadanie i pojechaliśmy do Ikei po to, żeby kupić materac, bo ten materac, który mieliśmy do tej pory w sypialni, sprawiał, że oboje, kiedy na nim spaliśmy, budziliśmy się rano po prostu z bólem pleców. I stwierdziliśmy, trzeba wymienić ten materac, skonsultowaliśmy się z fizjoterapeutą, potwierdził nasze jakieś tam domysły i pojechaliśmy do Ikei testować materace. Testowaliśmy długo, większość czasu chyba ja tam przyleżałem na materacach, testując, jak się czuję, w którym miejscu mnie boli, kiedy leżę na danym materacu. No i w końcu doszliśmy do wniosku, odkryliśmy swoje <laughs> takie złote grale. Agnieszka stwierdziła, że chce sprężynowy, ja stwierdziłem, że chcę piankowy. No i w związku z tym kłopot, bo to nie jest jeden materac. Kupiliśmy zatem dwa materace. I teraz na jednym łóżku są dwa materace. Po jednej stronie jest jeden, po drugiej stronie jest drugi. I tak długo tam testowałem te materace, że ledwo co zdążyłem na konsultację. O 14 miałem zaplanowaną konsultację w ramach tego projektu budowy biura projektowego u mojego klienta. Konsultacja trwała 2,5 godziny, więc mnóstwo czasu gadaliśmy na ten temat, ale myślę, że ustaliliśmy pewne rzeczy, które chyba powinny pchnąć to wszystko do przodu. Zobaczymy, bo teraz po ich stronie leży piłeczka i oni muszą zadziałać z zarządem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Po tych konsultacjach wróciłem do sprawy materaca. No i teraz zacząłem ściągać ten materac. On ważył ze 40 kilo. Troszkę mniej ważyły te dwa materace razem i oddzielnie je targałem, w związku z tym to oczywiście było łatwiej, ale no, trzeba było je rozpakować, położyć, tamten zwinąć, ogromny, ciężki materac, trudny w zwijaniu. Po wszystkim była już chyba 19, więc niedługo później wziąłem Jagodę, że tak powiem, uśpiłem Jagodę około 20:30, się położyliśmy, Jagoda usnęła i ja razem z nią. I to był bardzo długi czas spędzony w łóżku, bo w sumie chyba dzisiaj 10 godzin spędziłem w łóżku, z czego ten Oura Ring mi pokazuje, że spałem 8 godzin chyba i 18 minut, więc naprawdę dużo <laughs> dzisiaj czasu spędziłem w łóżku i rzeczywiście o wiele lepiej <laughs> mi się spało. Agnieszka też potwierdza, o wiele lepiej nam się spało, więc super. Cel zrealizowany, żeby polepszyć jakość snu. A teraz wygląda na to, że musimy zrealizować kolejny cel. Trzeba wyekspediować Jagodę z naszego łóżka do jej łóżeczka. <laughs> Nie wiem, jak długo to czasu nam zajmie, czy miesiąc, czy dłużej. Mam nadzieję, że nie dłużej niż miesiąc.
Musimy ją przyzwyczaić do tego, żeby spała w swoim łóżeczku, żeby się nie bała. No i trzeba wymyśleć, jak to zrobić. Tyle o środzie. Do zobaczenia jutro. Na razie.